Hej! W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać moje wyroby z modeliny. Od razu przepraszam za mój głos, ponieważ jestem chora, więc przepraszam. I zaczynam. Pierwszym wyrobem jest to takie ciasto, takie z fioletowymi jakimiś owocami albo coś takiego i z pomarańczową polewą. Kolejnym wyrobem to jest jeden tak jakby, ale dobra. Są takie dwa listki. One były tak połączone, ale się połamały. Dobra, takie listki. Nie wiem, może mi się do czegoś przydadzą, dokleję je do czegoś. Więc tak. Kolejnym wyrobem jest takie jakby dno oceanu, dno morza. Oj. I tu są rybki, takie muszelki, wodorosty. Powinien być piasek, ale to. Kolejnym wyrobem jest takie ciasto, żółte ciasto z takimi warstwami ciemnoniebieską, pomarańczową oraz morską, taką. Kolejnym wyrobem jest taki makaron, taki jasno-niebieski z różowym środkiem i z taką kuleczką. Kolejnym wyrobem jest taki kwiatek, taki jasno-niebieski kwiatek, znaczy ciemniejszy niebieski od tego, z takimi żółtymi palikami. Później jest taka broszka z taką uśmiechniętą buzią. Tam jest taka twarz dziewczynki albo kogoś, nie wiem, i nie ma oczu, ponieważ ma zasłonięte przez grzywkę oczy, bo jej odpadły i tak, nie wiem, nie wiedziałam, co zrobić. Nie miałam czasu dokleić. Tak, potem jest taki chlebek, taki zwykły chlebek, taki wygięty specjalnie, tak żeby był. Kolejnym wyrobem jest takie malutkie, ale bardzo ładne serduszko. Takie kolory ma fajne. Z tyłu wygląda tak. Następnie jest taka babeczka z morskim, kolorem morskim spodem, pomarańczową babeczką, tak w ogóle, i z czekoladową polewą. Teksturowana to jest babeczka i ma tu jakiś dodatek.
Następnie jest taki tost, także tutaj malowany, tak jakby. Następnie są kolorowe owoce. Więc tak, jest tutaj gruszka, jabłko, truskawka oraz banan. I najładniej wyszły te dwie dla mnie kolorami. Następnie jest takie coś, to miała być chyba broszka, nie wiem. I z takim serduszkiem, teksturowane kółko takie. Tutaj jest zwierzaczek, jakiś kot. Czekajcie, to jest chyba gepard, nie wiem. Coś takiego, taki duży kot jakby. Lew, nie, tygrys, nie wiem, coś takiego. Następnie jest taki lód. Mi to przypomina Big Milka trochę. Tak, tu miał być biały. Tak, on jest smakami truskawkowo. Tu miał być waniliowy, ale mam za mało białego i nie chciałam. I czekoladowy i ten lód się rozpuszcza. Tak, z taką buźką. Na takim patyku małym. Kolejnym wyrobem jest taki motylek z foremki, tak jak te owoce. I z takimi niebieskimi dodatkami, które naprawdę mnie wyszły. Następnie jest takie ciastko, takie duże, także teksturowane. Potem jest takie ciasto królik z foremki. Takie. I tak, tu ma polewę czekoladową z takim lukrem jakby kolorowym. I jest tu warstwy jasno-niebieska, zielona, granatowa oraz różowa, tylko jej nie widać. Czekajcie. Następnie jest taki kawałek sernika z truskawką. Taki teksturowany sernik. Tutaj góra też. Z truskawką na wierzchu. Przepraszam za szmery.
Następnie jest taki talerz z truskawką. Taki talerz z truskawkami, pomidorami i kapustą pekińską. Z foremki, z foremki i z foremki. Mamy takie foremki do tego. Następnie jest taki talerz z naleśnikami i z polewą czekoladową oraz z truskawką. Także z polewą. Następnie to już są dwa ostatnie wyroby. Mamy taką książkę. Była brązowa książka z żółtymi kartkami, teraz jest to złota książka ze złotymi kartkami. Takimi ładnymi. I to jest nie bryloczek, tylko jak to? Na naszyjnik będzie. Do naszyjnika czy coś takiego. I przepraszam Was za tamte szmery. I teraz ostatnim wyrobem jest taki królik. Miał to być normalny królik, a mi się to kojarzy z tym, jeśli oglądacie Mandzia, to on grał w taką grę. Nie wiem, jak on się nazywa, ale coś tam, że pisało, że najstraszniejsza gra świata, nie oglądajcie przed spaniem, coś takiego. Żeby tam wejdźcie sobie do Mandzia i tam na pewno na pierwszej stronie będzie taka gra. Tam będą numerki, że coś tam, jakaś gra 10, tak ogólnie. I się właśnie stamtąd to kojarzy, chciałam zrobić normalnego królika. Ale się nie udało, ale jest fajny. Podoba mi się, też będzie jako naszyjnik. Coś takiego. Więc to wszystkie wyroby, jakie Wam dzisiaj chciałam pokazać. Trzymajcie się. Cześć!